Siemano Adrian, siemanko, cześć.
Hejka, hejka.
Witamy cię.
Hej, dobrze cię widzieć, pozdrowienia z Warszawy, z naszego studia Trymbi. Serdeczne gratulacje tego zwycięstwa Europy nad Ameryką i oczywiście utrzymania się nadal na Mistrzostwach Świata. Powiedz teraz na gorąco, jakie to uczucie wygrać z Cloud9, wygrać tę serię Best of Three.
No szczerze mówiąc, jak mam być totalnie szczery, po tej pierwszej grze, gdzie no nie udało nam się za dużo dobrych rzeczy zrobić, robiliśmy w sumie sporo złych rzeczy i no Cloud9 w sumie męczyło się ponad 30 ileś minut, żeby nas skończyć, a my w sumie mogliśmy to wygrać, gdybyśmy nie zintowali. Mówię, no nieważne, co się stanie dzisiaj, raczej będzie wygrana, <laughs> raczej będzie bardzo ciężko przegrać wszystko, więc no cieszę się bardzo, że udało nam się trochę podnieść trochę bardziej w drugiej, trzeciej grze. Było na pewno trochę no pomyłek, że tak ujmę, albo misplayów, ale koniec końców wydaje mi się, że zagraliśmy i tak lepiej i próbowaliśmy grać swoją grę i w większości czasów to wyszło i wiesz, to jest najważniejsze. Plus oczywiście nie przegraliśmy na NA, bo to jednak no nie byłoby najlepsze, że tak ujmę.
Dokładnie, to za każdym razem jest bardzo mocna honorówa, ale mówisz, Trymbi, że wcale nie było jakoś super nerwowo po tej pierwszej grze, mimo wszystko wiedziałeś, że tutaj raczej nie przegracie, że macie to pod kontrolą, tak?
+1.
Tak, no w sensie ja tak przynajmniej myślałem, że mimo, nieważne jak moglibyśmy to czasami zepsuć, niektóre akcje i tak dalej, wydawało mi się, że patrząc na to, jak długo się męczyli, żeby skończyć pierwszą grę, stwierdziłem, że no nieważne, co się stanie, będziemy w stanie jakoś to odrobić, nie, no, niezależnie od tego, co się będzie działo w early game'ie. No. Jeżeli chodzi o, no chyba tam nawet jedna gra całkiem nieźle nam poszło, jeżeli chodzi o sam early game, ale koniec końców wydaje mi się, że C9 i tak grał bardzo dobre wczesne etapy rozgrywki, tak bym powiedział. Wydaje mi się, że jako drużyna, nieważne, co teraz mówię, stwierdziłbym, że naprawdę grali solidnie i dzięki temu, że grali tak dobrze w early game'ie, udawało im się zdobywać przewagi, dzięki którym mogli grać i jakby to jakby było problematyczne na pewno podczas pierwszej, jak i chyba nawet drugiej gry, gdzie no, te gry nie były tak dobre dla nas na początku i przez to tak naprawdę C9 miał jakiekolwiek szanse, więc to jest na pewno coś, nad czym musimy popracować i coś, co tak szczerze, no trzeba powiedzieć, że C9 naprawdę, no niektóre rzeczy grali naprawdę dobrze i Sven wydaje mi się, że grał naprawdę dobre gry na początku i to trzeba mu przyznać.
Mhm. To prawda, te roamy na Nautilusie, to było od niego całkiem solidne i te solidne fundamenty Cloud9, o których mówisz, Trymbi. My jeszcze chwilkę cię podtrzymamy, bo mamy jedno pytanie z hashtag Worldsy z Polsatem od widza, więc jedno w tym momencie dla ciebie przeczytam.
Jasne.
Która gra według ciebie dotychczas była najtrudniejsza? Dla ciebie lub dla całego Fnatic, jak odczuwaliście, graliście oczywiście czy to na BLG, czy na LNG, na GAM, gdzie udało się zwyciężyć, czy choćby ta seria na Cloud9, więc szybka recenzja wszystkich drużyn, na które do tej pory się zmierzyliście. Gdzie było najtrudniej?
A wydaje mi się, że dla mnie najcięższa gra była na BLG. Tak, wydaje mi się, że to było na BLG, ponieważ to była chyba jedyna gra, w której naprawdę dobrze zagraliśmy early game, ale koniec końców przegraliśmy tą grę i jedno jakby z tych przyczyn, dla których BLG było w stanie zesnowballować, był sam fakt, że mnie chyba raz wyłapali i potem drugi raz teamfight, mimo tego, że był zagrany dobry na początku, mi się nie udało jakby kompletnie dobrze go zagrać pod koniec, przez co byli w stanie jakby snowballować powoli, ale przez to nie mieliśmy tak naprawdę żadnych opcji, patrząc na nasz team comp potem, jakby w ogóle grać, więc no to była taka gra, która była naprawdę najcięższa, bo wydawało mi się, że mieliśmy ją w garści tą grę, a sam jakby no, dałem przewagi, dzięki którym tak naprawdę mogli z łatwością potem wygrać, więc to była jakby dla mnie najcięższa gra.
Trzymam kciuki, że będzie opcja Trymbi się zrewanżować. Oczywiście życzę ci tej podwójnej korony przeciwko Ameryce i potencjalnie zwycięstwa również na NRG, kiedy już będą mieli 2-2 po grze przeciwko G2. Trymbi, wielkie dzięki, że znalazłeś czas, żeby do nas tutaj wpaść.
Oczywiście.
My kibicujemy ci z całego serca, trzymamy kciuki dalej. Powodzenia i widzimy się na kolejnych wywiadach. Dzięki.
Dzięki śliczne, trzymajcie się.
Trzymaj się również.